Haaland! Wielki dzik, tak jest! Co? Nie mogłeś kopnąć tego mocniej, ty kurde waflu? Co ty robisz? Łap tą piłkę!
こんにちは、私の名前はジャンシオです。
あなたが私に購読することができる憲法はあなたができると言っています。そして、私も同じこと。
ご存知ですか？
Biłem trzeci raz z rzędu drugą rangę i znowu zabrakło mi dosłownie jednego zwycięstwa. No ale tym razem grałem inną formacją, której poradnik macie na TikToku, ale nagram go jeszcze raz, bo tam wam kod nie działał, więc żeby wam działało, to wam to pokażę. A teraz zapraszam was na pack opening za drugą rangę. Sam pack opening dzisiaj bez skrótów na gameplay. Zapraszam was oczywiście w weekendy. No i najważniejsze ogłoszenie, zanim pójdziemy dalej. Słuchajcie, w końcu będzie multistream na Twitchu i TikToku od soboty. Zresztą dzisiaj być może nawet to przetestuję, więc transmisja może być i nie tylko na TikToku, ale również na Twitchu. Być może będę chciał to sprawdzić. Będzie w sobotę już live z NBA również na TikToku, całe tam te 2-3 godziny i tak samo będzie UT Champions w niedzielę, ale w niedzielę wyjątkowo nie będzie wieczorem, tylko gdzieś tam po południu, więc od razu daję znać. No dobrze, to sprawdźmy, co mi tam ostatnio wypadło. Biegnij, Haaland. Ty! Dawaj! Dawaj, Haaland! Haaland! Wielki dzik, tak jest! Potężny Haaland już po ciebie idzie. Jazda! Zdążysz! Uch! No i co? Możliwe, że będą te karne. Strzelaj! Nie! Co? Nie mogłeś kopnąć tego mocniej, ty kurde waflu? Śniadanie nie jadłeś? Co to było? No i teraz przegram. Nie! Co ty robisz? Łap tą piłkę! U was też tak jest? Dziękuję serdecznie za rajdę i za pozdrowienia. U was też to tak wygląda, bo to jest jakaś masakra. Dzisiaj gameplay jest tak kurde oporny. Zawodnicy się poruszają jakieś wozy z węglem. Haaland, proszę cię. Musi być brama. Pięknie. No kurde, przydałoby się, bo on się nazywa Why So Easy, to wiecie, z takimi to zawsze fajnie wygrać. Ja mam Martineza na bramce. Wszyscy, co oglądali Argentynę, wiedzą, co to oznacza. Że Martinez to wszystko broni. Jazda. Jeszcze raz prawo. Aj! Obronił! Martinez Emiliano, tak jest! Aż mu w środek walnę, żeby se nie myślał. Tak jest. Emiliano, robisz to trzeci raz i do domu. Środeczek. Nie, kurde. Ale dobra, teraz to kończę. Jamal? Gołcik? Dobrze. Należało się, słuchajcie, należało się. To co, jedziemy, nie? Nie ma co przymulać. Tak się prezentują tu nagrody, jakby ktoś zapomniał, to wam mówię. Zaczniemy sobie od tej paczki dużej, rzadkiej, bo jest niewymienna, taka najsłabsza. Zobaczymy, czy coś od razu. Chyba nie.
Le Sommer. No tak, to ją pamiętam z poprzedniej części. My oczywiście idziemy najpierw po niewymienne. Uwaga, walkout, tu, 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 znowu się nikt nie spodziewał. Byle nie bramkarz. Środkowy obrońca. Van Dijk? Dajcie mi Van Dijk'a. Dopiero... No, już myślałem. Dopiero co mówiłem, że mi się nim słabo grało, no to chyba będę musiał się do niego <laughs> przekonać, nie? <laughs> Chyba będę musiał się do niego przekonać. Jednak to jest... Kurczę, no muszę przyznać, że co tydzień wbijam tą drugą rangę i co tydzień dostaję jakiegoś zawodnika wartego 200-300 tysięcy. Dobra, bohatera na sam koniec zostawiamy. Dobra, jedziemy dalej, za ciosem. Jak idzie, to jazda. Rodri? No nie no, co ten Oblak? Oblak, zostaw mnie, <laughs> gościu. Co ty chcesz? Co za koleś, co za troll. Dobra, dawać Team of the Week, teraz sobie jedną otworzymy. A co mi to? Dawać mi tu Hansen! Dawać mi... No dobra, to jest napastnik. O jest, to nawet nie wiem, kto to jest. Kto ma walkout i jest... A to jest ten, który ma 40 tempa. Aj, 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 szkoda. Ale to znowu będzie pod. Robercika trafiłem, patrzcie. Robercik. Ty, ona nawet szybka jak na środkową pomocniczkę. Weźmy sobie teraz taką 10 razy 84 plus. U! Kto to? Witam impostora nowego. Co? O jest. No to teraz Team of the Week znowu. Dawać mi. Dobra, to nie jest Hansen. To jest jakiś Bramer. Ło, ale mnie tutaj napadają. Zapraszam na Twitcha. Oczywiście. Dobra, co to jest? 10 razy 84 plus. Nie, tak szczerze to nie wiem. O! Dobra, to nie jest ten sam typ co przed chwilą, prawda? No to znowu. Znowu pewnie jakiś kłęk, który ma... No nawet nie wiem, kto to może być. No to nie jest śmieszne. To po prostu nie jest śmieszne. Co za kalafior. No idź ode mnie. Zostaw mnie. Uwaga. Teraz najważniejsze. Tu pokażę wam na TikToku, bo nie... Aha, nie pokażę wam, czekajcie. O, to wam pokażę. Niko, jak już przyszłaś, chcesz mi bohatera otworzyć? Właśnie otwieram bohatera. No gdzie mi tu... Kurde, tu jest profesjonalny sprzęt.
No to.
Dobra, otwierowywuj.
Ok.
Tylko jak przyjdzie coś dobrego, to cię zrzucę. O, baba, no to chyba nie. O Jezu. To ta impostor. Impostora mi trafiłaś.
Francuska! Jaka impostor?
No zaraz zobaczysz, impostor będzie.
To dobra czy niedobra?
Może być chyba. Ile ona kosztuje? Widziałaś? Impostor. <laughs> Przyszła i trafiła kobietę, no i tak to jest. Dobra, zobaczmy, ile ona jest warta.
Już mam sobie iść, tak?
170 tysięcy? No to i tak jest mój najlepszy drop, jaki miałem z tego. Dobra, niech będzie. No dobra, no i tym impostorem też zagram, no co mam zrobić? Zagram nią, no. Jak już się trafiła, to będę nią grał. To co? To możemy sobie zrobić jeszcze SBC z Team of the Week i ja będę zawijał. Jak tak szybko dawać? A, muszę zrobić o tym filmik, bo <laughs> sporo osób jeszcze o tym nie wie. Jak sobie wyszukujesz, tu trójkąt, musisz wcisnąć Options na padzie. I wtedy po lewej na dole masz takie okienko. Zobacz, tutaj, po lewej na dole. I klikasz L1 i sobie klikasz X i sobie dodajesz ich. Gdzieś. Jakie hakerstwo. No i wyjazd. I słuchajcie, wjeżdża Team of the Week. Dałem się skamować, to prawda, ale wszystko dla widzów. Dobra, uwaga. Ostatnia paczka na dziś. Team of the Week. Co kupić za 750 tysięcy? Nie wiem, mieszkanie. Kto to jest? A, to jakiś karakan znowu. A to nie mam pojęcia, Kuba. Kanon. Okej. No dobra. Jakbym miał ci mówić, co teraz, na czym warto handlować, to na informach. Jak wychodzi jakiś inform, który wydaje się grywalny, to kupować go, póki jest trochę mniej. Ale na początku gry nie będziesz miał na to hajsu, więc w sumie taka porada. Będę miał jakieś 700 tysięcy do wydania. No, coś tu pokombinujemy, słuchajcie. Możecie sobie wejść w jednorazowe i patrzeć na to. O, na tą kartę. Ona teraz jest po 5000. Przyjdzie moment, kiedy one stanieją na przykład do 3000 i wtedy je kupować i poczekać, aż znowu ich nie będzie na rynku. Przykład, nie? Albo na przykład taka karta myśliwego jest po 5000, nie? A spróbuję sobie czasem wylicytować za 4 i sprzedać za 5. Czemu nie? To są takie karty, często ja to robię w ten sposób. Ewentualnie możecie też otwierać brązowe paczki i sprzedawać wszystko, coś w nich jest za minimalną kwotę i jest duża szansa, że się na tym dorobicie. Na Twitchu wam dziękuję już za live'a. Pozdrawiam i widzimy się na odcinku Konopa, będę omawiał jutro na YouTubie.